Kalendarz Dobry Zasiew 2026. Piątek, 30 stycznia. Pozostanę ten sam aż do waszej starości i aż do lat sędziwych będę was nosił. Ja to uczyniłem i ja będę nosił, i ja będę dźwigał i ratował. Księga Izajasza, rozdział 46, werset 4. Samotność nie tylko w starości. Pewna reporterka gazety chciała na własnej skórze doświadczyć, jak to jest być starym. Wizażystka teatralna i projektantka kostiumów pomogły jej w odpowiedniej przemianie. Oto i ja, anonimowa emerytka, pisze później. Idę z nieco pochyloną postawą, wsparta na lasce, krokiem ani chwiejnym, ani dziarskim. A jej doświadczenia? Spaceruje po ulicach. Jako mieszkanka dużego miasta nie ma specjalnych oczekiwań. Jednak to, co następuje później, przekracza wszelkie jej obawy. To tak, jakbym nie istniała. Ludzie nie zauważają mnie, jakbym była powietrzem. Kobiecie z trudem udaje się znaleźć miejsce w zatłoczonej kawiarni, aby doznać choć trochę bliskości innych ludzi. Nikt, choćby na chwileczkę, nie zwraca na nią uwagi. Przychodzi jej na myśl zdanie pewnego poety. Starość nie jest taka ponura dlatego, że znikają nasze powody do radości, ale dlatego, że tam kończą się nasze nadzieje. Kosztuje ją to niemało wysiłku, aby dotrwać do końca eksperymentu. A jednak każdego człowieka, czy to starego, czy młodego, dotyczy jedna zasada. Nikt nie musi czuć się samotny ani opuszczony. Nawet gdyby na całym świecie nie było już dla ciebie nikogo, wciąż pozostaje wielki i miłosierny Bóg, który pragnie być bardzo blisko ciebie. On chce cię ratować i nosić, chce dotrzymać ci towarzystwa, jeśli czujesz się osamotniony. Wielu starzejących się chrześcijan, a także młodsze osoby samotne mogą zaświadczyć, że Bóg jest naprawdę blisko nich i wspiera. Jednak droga do Boga prowadzi tylko przez Jezusa Chrystusa. Bez Niego człowiek jest oddzielony od Boga, sam i bez perspektyw. Życzeniem Pana Jezusa jest wyprowadzić każdego z tej trudnej sytuacji. On jest nadzieją dla osób w beznadziejnym stanie.